Wojen i kryzysów wojny, napięcia międzynarodowe, kryzys migracyjny, to wszystko przykuwa uwagę opinii publicznej. Każdy dzień to nowe nagłówki, nowe obrazy strachu i chaosu. Ludzie żyją w poczuciu zagrożenia, a media karmią nas informacjami, które wywołują emocje, ale rzadko skłaniają do refleksji. Tymczasem gdzieś w tle, po cichu toczy się proces znacznie głębszy. Pod przykrywką globalnych wstrząsów wprowadza się rozwiązania, które zmienią nasze życie bardziej niż jakakolwiek wojna. Mowa o cyfrowej identyfikacji obywateli, systemie, który ma połączyć nasze dane, dokumenty, płatności, historię medyczną i aktywność online w jeden profil. Na pierwszy rzut oka brzmi to wygodnie. Bezpieczne logowanie, mniej biurokracji, szybszy dostęp do usług. Ale każdy, kto choć raz zastanowił się nad tym głębiej, wie, że taka wygoda ma swoją cenę. Bo jeśli wszystko o nas znajduje się w jednym cyfrowym systemie, to znaczy, że ktoś gdzieś ma do tego dostęp. Wystarczy jedno kliknięcie, by ograniczyć dostęp do pieniędzy, usług, transportu czy informacji. Wystarczy zmiana przepisów lub sytuacja nadzwyczajna, by to, co miało być narzędziem ułatwienia życia, stało się narzędziem kontroli. Dlatego wojny, kryzysy i niepokoje społeczne mają dziś jeszcze jeden cel – odwrócić naszą uwagę. Zwykły człowiek skupia się na przetrwaniu, na rachunkach, na lęku o przyszłość. Nie ma czasu ani siły analizować, co naprawdę dzieje się za kulisami. A przecież historia uczy, że największe zmiany w systemach władzy nigdy nie dzieją się wtedy, gdy wszyscy patrzą. Dzieją się wtedy, gdy ludzie są zajęci czymś innym. Autor Emil Markowski.
Well, I wasn't far off, was I?
Afternoon, sir. Can I see your digital ID, please?
<laughs> Oh, that's rich. I write the warning and you make it the rule.
Przypominamy, że na naszym kanale nie ma płatnych reklam i jeżeli uważasz, że robimy coś wartościowego, to możesz wesprzeć naszą pracę poprzez datek dowolnej wartości. Możesz też nas wspomóc, odwiedzając sklep partnerski Killuminati Wear, który oferuje odzież, literaturę dla wszystkich przebudzonych. Jest to świetna forma wyjścia z przekazem poza internet. Linki znajdziesz pod filmem. Pozdrawiamy, Killuminati Team.